Cześć, z tej strony Marcin Połowianiuk, Spidersweb.pl. Jestem teraz w Barcelonie na targach MWC i mam przed sobą smartfon LG G5, czyli jedną z najciekawszych nowości zaprezentowanych na tegorocznych targach MWC. Co nowego? Przede wszystkim potwierdziły się plotki o zmianie kształtu, zmianie filozofii designu tego urządzenia. No jak widać, nie jest to zbyt piękne urządzenie. Plecki faktycznie ładniejsze były w LG G4. Natomiast przód wygląda w moim odczuciu całkiem dobrze. Mamy tutaj na górze takie fajne przełamanie ekranu, które bardzo ładnie załamuje światło i wygląda to naprawdę dobrze. Natomiast z tyłu mamy dwa obiektywy. Jeden jest obiektywem szerokokątnym, drugi jest obiektywem o standardowym kącie widzenia. Jeden ma 16 milionów pikseli, drugi 8 milionów pikseli. Pod nimi znajduje się włącznik, który jest też czytnikiem linii papilarnych. Jak widać, przyciski głośności zostały przeniesione na boczną ściankę i teraz znajdują się w tym miejscu. Co nowego w smartfonie? Pojawił się nam ekran Always On Display. Po włączeniu smartfona podświetla się cały ekran. No i tutaj pojawia się nam pierwsza nowość, ponieważ nie mamy szuflady aplikacji. LG G5 zrezygnował w oprogramowaniu z szuflady aplikacji. Teraz mamy rozwiązanie podobne do na przykład smartfonów Huawei, gdzie wszystkie aplikacje mamy na kolejnych ekranach. Nie wiem, czy jest to dobry pomysł. Osobiście nie jestem fanem tego rozwiązania. Co ciekawego można powiedzieć o smartfonie? Jego ekran ma przekątną 5,3 cala. Jego rozdzielczość wynosi 2560 na 1440 pikseli i daje to zagęszczenie pikseli na poziomie 554 ppi, czyli naprawdę dobrze. Procesor tego urządzenia to Snapdragon 820 i mamy tutaj na pokładzie 4 GB pamięci RAM. Wbudowana pamięć to 32 GB i można ją rozszerzyć poprzez karty micro SD. Na pokładzie jest oczywiście Android 6.0.1 Marshmallow. Co my tu mamy? Jedną z głównych nowości są oczywiście wymienne moduły. Tutaj mamy LG z modułem aparatu, czyli lg cam Plus. Moduł aparatu daje nam przede wszystkim grip, tak? Możemy ten aparat troszkę pewniej chwycić w ręce. I mamy też dostęp do przycisków. Mamy fizyczny spust migawki, mamy przycisk nagrywania filmów, no i mamy takie pokrętło zoomu. Pokażę Wam zaraz, jak to działa. Tu jest jeszcze włącznik aparatu. Po jego przeciśnięciu w dół wchodzimy bezpośrednio do aparatu. No i zobaczmy, tak wygląda aplikacja aparatu. Mamy tutaj pokrętło zoomu i po prostu przekręcając je aktywujemy zoom, z tym, że jest to oczywiście zoom cyfrowy, tutaj w żaden magiczny sposób nie dochodzi nam zoom optyczny. Natomiast teraz chciałbym jeszcze Wam pokazać, jak wygląda odpięcie modułu, czyli jak ten telefon prezentuje się bez modułu. Tutaj mamy taki specjalny przycisk. Po jego wciśnięciu możemy rozsunąć moduł. Jest to dość skomplikowana czynność, ale jak widać udało mi się. Wyjmujemy moduł. Mamy tutaj w nim też baterię, a telefon. W telefonie zostaje procesor, wyświetlacz i cała reszta. Generalnie ta część jest bardzo lekka. Większość masy mieści się tutaj w module i w baterii. Poza modułem aparatu debiutuje jeszcze moduł z przetwornikiem DAC, dzięki któremu jakość dźwięku powinna być znacznie, znacznie lepsza. Mam nadzieję, że jeszcze uda mi się to sprawdzić. Tak wygląda LG w dwóch częściach, a tak prezentuje się w pełnej krasie.